W tym odcinku Zarządzania ryzykiem zakładu ubezpieczeń omówimy, czym jest niezależność i jak wiąże ona się z korelacją. Na początku spójrzmy na przykład, w którym mamy cztery zbiory danych składające się zawsze z dwóch zmiennych x i y, tak zwany kwartet Anscombiego. I w każdym z tych przypadków, z każdej z tych czterech par mamy te same średnie, tę samą wariancję, tę samą kowariancję, te same parametry regresji liniowej, czyli właśnie parametr A i parametr B. Zdawać by się mogło, że są to zupełnie e, dość podobne do siebie albo wręcz takie same zbiory danych, ale tak nie jest. Kiedy spojrzymy na to, jakie e, liczby kryją się za tymi danymi, już na pierwszy rzut oka widzimy, że są to jednak inne zbiory. Jednak, żeby łatwiej nam było to sobie zwizualizować, spójrzmy po prostu na wykresy. Są to zupełnie różne cztery zbiory, gdzie jedne faktycznie e, zmienne x i y układają się liniowo, w drugich mamy jakąś zależność kwadratową, w trzeciej mamy jeden, e, jedną daną, która odstaje, a w czwartej mamy skupisko wokół jednego punktu i odstającą jedną, jedną obserwację. Po co, po co to oglądamy? Po co oglądamy kwartet Anscombiego? Po pierwsze, po to, żeby powiedzieć, że to, że podstawowe parametry są, nawet jeżeli podstawowe parametry są takie same, nie znaczy to, że podstawowe miary zależności odzwierciedlają to, z czym mamy do czynienia, z jakimi zależnościami, z jakimi zbiorami danych mamy do czynienia. No a druga rzecz jest taka, że nie zawsze stosowanie jakiejś mm, statystyki ma sens. Tak jak tutaj widzimy próbę podpięcia regresji liniowej pod widocznie kwadratową zależność. Przejdźmy więc do głównej części naszego dzisiejszego spotkania, czyli, czyli czym jest niezależność. A więc e, niezależność z punktu widzenia matematycznego e, jest wtedy, kiedy dla zmiennych losowych mamy dla każdego zbioru, e, zbioru borelowskiego, dla każdego zbioru zdarzeń mamy to, że prawdopodobieństwo wystąpienia tych zdarzeń łączne równa się iloczynom tych zbiorów oddzielnie, czyli prawdopodobieństwo x jeden należy do pierwszego zbioru borelowskiego, aż do x n należy do n-tego zbioru borelowskiego, równa się temu, co iloczyn prawdopodobieństw, że x jeden należy do pierwszego zbioru borelowskiego, przemnożony przez prawdopodobieństwo, że n-ty, n-ta zmienna losowa należy do n-tego zbioru borelowskiego. I to musi zachodzić dla wszystkich możliwych zbiorów.
Możemy to też zapisać za pomocą dystrybuant, czyli je-, jeżeli mamy zmienne losowe i mamy dla nich dystrybuanty, to dystrybuanta łączna da się zapisać za pomocą ciągu dystrybuant e, przemnożonych przez siebie, czyli dystrybuanta łączna równa się iloczynowi dystrybuant. Czym jest więc kowariancja i korelacja dla rozróżnienia? Kowariancję definiujemy jako e, operator na zmiennych losowych, który to jest operator działający na odchyleniach od wartości oczekiwanej, przemnożonych przez siebie. Po przekształceniach możemy też pokazać to jako wartość oczekiwana iloczynu zmiennych po odjęciu iloczynu wartości oczekiwanych. Korelację za to definiujemy jako kowariancję podzieloną przez pierwiastki z wariancji, co oczywiście oznacza, że muszą te wartości wariancji być skończone, nie mogą być wartościami nieskończonymi. Mamy też wzór, który podaję tutaj dla porządku, bo może komuś z Państwa kiedyś się przyda. Mamy wzór Hotellinga, w którym to możemy kowariancję wyznaczyć za pomocą całek z naszych dystrybuant. Tutaj bardziej jako przykład. No dobrze. Niezależność powoduje, że kowariancja będzie równa zero. W drugą stronę jednak nie mamy do czynienia z takim zjawiskiem, że kowariancja równa zero nie znaczy niezależności. Wielowymiarowy rozkład normalny i kowariancja równa zero oznacza niezależność. Ale uwaga, musimy mieć tutaj do czynienia faktycznie z wielowymiarowym rozkładem normalnym. Pokażmy sobie kontrprzykład, co się stanie, jeżeli nie będziemy mieli do czynienia z wielowymiarowym rozkładem normalnym, tylko z rozkładami brzegowymi, które są normalne. Mamy zmienną x, która jest zmienną z rozkładu normalnego. Mamy zmienną w, która będzie niezależna od x i ma rozkład Rademachera, czyli że jest pięćdziesiąt procent szans, że przyjmie wartość minus jeden, pięćdziesiąt procent szans, że przyjmie wartość jeden i zmienną y definiujemy jako iloczyn właśnie tej zmiennej o rozkładzie Rademachera i zmiennej o rozkładzie normalnym. I co się wtedy okazuje? Wtedy y ma rozkład normalny, kowariancja między x i y jest zero, a x i y nie są niezależne. Co dosyć już łatwo zobaczyć z, tą, z tym brakiem niezależności, widząc, jak zbudowana jest zmienna y. Zacznijmy od części A, czyli od tego, że y ma rozkład normalny. A więc opiszmy naszą zmienną y, jej prawdopodobieństwo, że y jest mniejsze od u, przekształcając powolutku a, i warunkując na wartości w, które to w ma, przyjmuje wartość jeden z prawdopodobieństwem pięćdziesiąt procent i minus jeden z prawdopodobieństwem pięćdziesiąt procent, otrzymujemy e, sumę prawdopodobieństw. Potem po kolejnych przekształceniach w których to staramy się wyciągnąć dystrybuantę rozkładu normalnego, czyli chcemy, żeby to x prawdopodobieństwo było wyrażone jako x mniejsze od wartości u. Tutaj nie ma problemu z nierównościami ostrymi versus nieostrymi, bo mamy do czynienia z funkcjami ciągłymi. W przypadku zmiennej x przechodzimy na dystrybuantę rozkładu normalnego i korzystając z własności dystrybuanty rozkładu normalnego otrzymujemy z wartości jeden minus wartość rozkładu dystrybuanty rozkładu normalnego od minus u, otrzymujemy wartość dystrybuanty z rozkładu normalnego w miejscu u, co daje nam ostatecznie po zsumowaniu tych dwóch połówek dystrybuantę zmiennej losowej rozkładu normalnego. Czyli pokazaliśmy, że y ma rozkład normalny. Przykład B. Mamy powiedzieć, że kowariancja x y jest równa zero. Znowuż e, skorzystajmy ze wzoru po prostu. Wzoru, który pokazaliśmy przed chwilą, czyli że kowariancja równa się e, wartości oczekiwanej iloczyny zmiennych losowych odjąć iloczynu e, wartości oczekiwanych. Więc tutaj podstawiając za y wartość W X otrzymujemy pierwsze przekształcenie. Następnie korzystając z niezależności możemy wydzielić nasze poszczególne wartości oczekiwane. No i potem podstawiamy liczby. Wartość oczekiwana W jest zero, wartość oczekiwana x do kwadratu to jest jeden. W drugim przypadku mamy też do czynienia z samymi zerami, więc ostatecznie kowariancja równa się zero. No i zostaje ostatnie pytanie, czy x i y są niezależne, czyli powiedzieliśmy, że dla każdego zbioru musimy mieć pokazane, że dystrybuanta łączna może być opisana za pomocą dystrybuant dla, za pomocą prawdopodobieństw iloczynu prawdopodobieństw rozłącznie. Więc tutaj weźmy sobie taki przykład, zresztą jak dystrybuanta, tak, bo bierzemy sobie znowuż x mniejsze od dwóch, y mniejsze od dwóch. Po przekształceniach widzimy, że tak naprawdę oznacza to, że x musi mieć mniejsze od dwóch, a w musi być równe jeden, więc mamy tutaj do czynienia z rozkładem normalnym w, w dystrybuantu rozkładu normalnego w, w dwójce, przemnożoną przez prawdopodobieństwo w równego jeden, czyli pięćdziesiąt procent. Dla porównania nasza wartość, wartość iloczynu prawdopodobieństw, no to to jest, mamy dwa razy do czynienia ze rozkładem standardowym normalnym, no to jest rozkład standardowy normalny w, w dwójce dystrybuanta do kwadratu. No i widzimy, że lewa strona nie równa się prawej stronie, czyli nie mamy do czynienia z niezależnością. Ale może łatwiej będzie zrozumieć, że nie mamy do czynienia z niezależnością, kiedy popatrzymy sobie na wykres tych dwóch zmiennych losowych, zasymulowany lub narysowany.
Tak właśnie, że mamy x ma rozkład normalny i mamy tę zmienną Rademachera, więc wtedy mamy do czynienia z takim przepięknym x-em, gdzie mamy pełne, w, w pełne prawie zdefiniowanie y za pomocą x-a i że widzimy, że dla danej wartości x-a y przyjmuje wartość albo x, albo minus x, więc nie mamy tutaj zupełnie dowolności, wręcz przeciwnie, pojawia nam się takie, taka linia skrzyżowana ze sobą, więc ta zależność jest wyjątkowo silna. To tyle w temacie kontrprzykładu tego, że jeżeli mamy niezależność, to, to jeżeli mamy zerową korelację, to musimy mieć wielowymiarowy rozkład normalny, żeby była niezależność. Jeżeli mamy tylko brzegowe rozkłady normalne, to niekoniecznie musi tak być. Chciałbym jeszcze Państwu powiedzieć o tym, że z definicji korelacji wynika, że ta statystyka może przyjmować wartości od minus jeden do jeden. Nie oznacza to jednak, że wszystkie wartości są osiągalne i do tego, żeby móc przejść do twierdzenia, które wartości osiągalne są osiągalne, skorzystamy na początku z definicji, że rozkłady x i y są z tego samego typu, kiedy istnieją dwa parametry a i a większe od zera i b należące do zbioru rzeczywistych, takich, że y da się przedstawić jako właśnie taka liniowa kombinacja ax plus b. I przejdźmy teraz do twierdzenia, które będzie mówiło nam o osiągalnych korelacjach. Czy wszystkie korelacje są osiągalne? Jeżeli mamy dwuwymiarową zmienną losową, gdzie x i y są całkowane w kwadracie i niezdegenerowane, no po to, żebyśmy mogli faktycznie policzyć też wariancję. Wtedy osiągalne są korelacje z przedziału, który to przedział jest zawsze od, y, ograniczony z góry i z dołu od minus jeden do jeden, gdzie korelacja minimalna musi być mniejsza lub równa, y, mniejsza od zera, korelacja maksymalna większa od zera. I korelacja maksymalna jest osiągalna przy zmiennych losowych komonotonicznych, a korelacja minimalna przy zmiennych losowych kontramonotonicznych działających przeciwstawnie. No i ta korelacja maksymalna równa się jeden tylko wtedy, gdy zmienne losowe są tego samego typu, a korelacja może być minus jeden tylko wtedy, kiedy zmienne losowe x i minus y są tego samego typu. Pokuśmy się o pierwsze podsumowanie korelacji. Korelacja jest prostą miarą zależności, która nie daje nam pełnego opisu struktury zależności zmiennych losowych, co widzieliśmy zarówno na, na podstawie kwartetu na początek, a potem na podstawie tego x-a zmiennych losowych z wykorzystaniem rozkładu Rademachera.
Korelacja jest zdefiniowana jedynie dla zmiennych, które są całkowalne w kwadracie. Stąd za pomocą korelacji nie jesteśmy w stanie opisać zmiennych o bardzo ciężkich ogonach, które nie mają odpowiednich momentów. Nie wszystkie zmienne losowe są w parach w stanie osiągnąć korelację minus jeden do jeden, tylko mogą być to wartości, które są zdziebko mniejsze, więc może być to utrudnienie przy modelowaniu niektórych korelacji, bo po prostu nie będziemy w stanie ich odzwierciedlić. Komonotoniczne i kontramonotoniczne zmienne losowe niekoniecznie muszą mieć korelację odpowiednio jeden i minus jeden, to znaczy, że nawet w pełni, w pełni komonotoniczne ze sobą zmienne losowe niekoniecznie muszą pokazać nam jedynkę, czyli nie jesteśmy w stanie wyciągnąć ostatecznego wniosku, czy mamy do czynienia z komonotonicznością czy kontramonotonicznością na podstawie samej korelacji. I korelacja nie jest niezmieniczna ze względu na monotoniczne przekształcenia zmiennych losowych. No wynika to z tego, że jest zdefiniowana na wartości oczekiwanej iloczynu zmiennych losowych, który to wartość oczekiwana zmienia się oczywiście, jeżeli, jeżeli zmienimy, przekształcimy te zmienne losowe. To tyle, co chciałem Państwu dzisiaj powiedzieć o niezależności, o korelacji. Zapraszam na kolejne odcinki z tego cyklu, gdzie opowiemy więcej o metodach analizowania i modelowania zależności. Zapraszam też na inne cykle, zarówno związane z rozwiązywaniem zadań, z egzaminów aktuarialnych, jak i z podstaw zarządzania ryzykiem zakładu ubezpieczeń.